Ja tu Państwa chciałbym teraz przekonać do mojej interpretacji tego, tego co się stało lub dzieje między Europą a tym tak zwanym Wschodem, Rosją, Chinami. To film, krótki film, kilkudziesięciosekundowy, on w całości ma siedemdziesiąt sekund. Ja nie będę tytułu podawał, zaraz tam ktoś to wykorzysta. Sytuacja, no taka bajka jakby animowana. Jest pewien taki gigant, który układa góry, tak? Ten krajobraz, coś w rodzaju Boga, tak? Coś w rodzaju Boga tworzy góry. Jeden z tych głazów, gdy już utykał na szczyt, się obluzował i zaczyna spadać w dół. Tu na dole jest, proszę Państwa, miasteczko, no takie w klimacie jakby średniowiecznym. Czujemy, że to właśnie jest jakby Europa. No, film jest skonstruowany przez Amerykanów, ale ja go interpretuję jako sytuację w Europie. Ten, ten mocarz, ten, tym wielkim wysiłkiem tworzący ten, ten krajobraz, gdybyśmy potraktowali jako, jako Rosję, na przykład Chiny, które, które to narody wielkim wysiłkiem, wielkim wysiłkiem e, starały się, żeby Europa e, miała dobrze. Przez ostatnie trzydzieści lat Europa miała dobrze, e, współpracując z Chinami i z Rosją. No i ten głaz, ten, ten ostateczny głaz szczytowy mu zleciał, on się zorientował nad, nad ludzkimi siłami, złapał ten głaz, wyhamował, żeby ten głaz nie zmiażdżył tego miasteczka, które ja interpretuję jako Europa. On właśnie spada, ten mocarz rzuca się, hamuje, hamuje głaz tuż przed zmiażdżeniem miasteczka, ale końcówką stopy uszkodził świątynię. I się zaczął, proszę Państwa, jazgot, jazgot. Strzelają ze wszystkiego, co tylko możliwe jest, obrażają go. E, gigant się wkurzył, mówi, dobra, a w dupie z wami. I taka sytuacja, uważam, jest między nami w Europie, a Rosją i Chinami. Chinami jeszcze nie, ale Rosja już dosłownie wyłożyła na nas lachę. Jak tak chcecie mieć pod kontrolą Wall Street, to proszę bardzo. Nie wierzę w to, że Rosja chce zaatakować, nie wierzę w to, że Rosja chce wykorzystać. Widzę wyraźnie trend na zasadzie, a dobra, z tą Europą kiedyś zrozumie. No już będzie za późno. I to są też rządy w Polsce. Ale takich ludzi wybieramy, takich ludzi wybieramy, a potem będziemy musieli płakać i płacić.